Siema! Zapomniałem w poprzednim odcinku, zapomniałem się pożegnać. No ale teraz lecimy dalej. Hmm, porobić małe co nieco. A konkretnie oczyścić tą plażę. Zawsze trochę doświadczenia wpadnie. A to mi się przyda. O, list w butelce. Złoty puchar. Złoty puchar w wodzie. Hej, pani jaszczur. Zdychaj, dziadu. Nie ma to jak centra. O i poziom nawet. Robiliśmy. Jak fajnie. Koziowy zaraz. Zaraz sieknę z czaro. No. W końcu. Skrzyneczka. Może tutaj jeszcze coś będzie? No, co nieco jeszcze tutaj jest. Hm, statek paladynów.
Niczego tu nie znajdę.
Fajnie, nie? Dobra, wchodzimy. Może będzie tam jakiś silny stwór. Nie, to jest cieniostwór tylko. Oj, słabiuśkiś ty, słabiuśkiś. Hm. Cóż to za naszyjniczy? List w butelce.
Lekatot. Mhm. Czyli będę musiał do Miksira podskoczyć. No dobra, spoko. Czyli znowu znalazłem następną część do modyfikacji. Z modyfikacji, sorry.
Północna plaża.
A co z jaskinią?
Pewnie.
Świetnie. Oto twoja zap...
Jest jeszcze.
Na razie nie. Znajdź sobie jakąś koję i zdobądź...
A ten chleje, chleje, chleje.
Ach, to...
Tak, stary. Teraz się napiję grogu i rumu. No dobra, to idziemy teraz po kompas Garreta, nie? Przecież nie możemy się obijać. No okej. Fire! Firefox! Mhm. No racja, ogień zbyt... Ogień zbyt wiele im nie robi. Znaczy się coś na pewno. No dobra, spróbujemy dziada ubić. No i się udało.
Nic tu nie ma.
O, baryłka złota. Jak fajnie. No to co, zapisik, nie?
Kaplica Beliara. Beliarze, zginiesz marnie. Dobra, to nie był zbyt dobry pomysł atakować go z kuszy. Szczególnie, że co, komu, że jaszczurom zbyt wiele to tą kurna nie robi. I. Ła. Dobra, było blisko, nie powiem. Chyba się nałykać kilku mikstur. No, odwróci się ten. Ja pindole. Ale, ale hardcore. No jeszcze jeden coś i byłoby po mnie. Nie no, spoko, nie? No ale udało się. Jakimś sposobem. No, rany Julek. No okej. Mam nadzieję, że nie ma tutaj już zbyt dużo tych ognistych.
Bo te zwykłe to padają
Nie ma czego plądrować.
dość szybko. Dobra, widzę zwykłego jeszcze. No dobra, a co tam było? Hm. No nie pamiętam. Kolejny cieniostwór? Czy może coś mocniejszego? Nie pamiętam.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Dobra, mamy kompas Gareta. Więc nie jest źle. Chociaż ja bym właśnie obstawiał bardziej, że tam jest cieniostwór. <gasps> Zombie? Uuu. Ciekawe jak na zombie działa kula ognia. Zombie. Zombie atak. Haha. Chodź, chodź, chodź. O.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
Padły wszystkie zombiaki. Łahehehehe. Zardzewiały toporek. Hop. Złoto. Złoto. Najpiękniejsze słowo świata. Zardzewiały miecz. Amulet wojownika. No to jeszcze potrzebuję tylko jednego pierścienia i będę miał cały zestaw. No i na razie się wstrzymam z używaniem tych tablic, ponieważ najpierw chcę wymaksować sobie tak siłę u tych, u trenerów, a dopiero później będę używał miksturek i tych, i tablic.
Dobra, ale jeszcze zdążę podskoczyć do Gareta i mu oddać jego rzecz.
Oto twój kompas.
Ha! To rzeczywiście on! Nie spodziewałem się, że ujrzę go ponownie. Wielkie dzięki! Tym razem Grek, weź w nagrodę.
Dzięki stary, no ale wiesz jak to jest. No dobra, czyli że co ja teraz mogę zrobić? Hmm. Pomyślmy. Na upartego ten odcinek chyba zbliża się do końca, tak? No to ja teraz mogę pójść, wykonać questa z tym Angusem. No i...
Hej!
No i co ja mogę jeszcze powiedzieć?
Chcę dołączyć.
Witam w mojej... Przyda nam się dodatkowe ramię. Mmm, jak powiedziałem, ale już to z...
No. Więc widzimy się w następnym odcinku, bo to jest już chyba trzecie podejście do nagrywania. No więc ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!